Następny wariant, jeżeli chcę być szybszy przy prawym sierpowym, mogę zacząć ćwiczyć go w ten sposób, że zamiast od razu robić krok prawą nogą, mogę sobie śliznąć lewą nogę i w tym samym momencie, jak będę ślizgał lewą nogę, jeżeli ciężar mam dobrze rozłożony z tyłu i skręcę biodro, to od razu w tym samym momencie dostawię sobie prawą nogę z uderzeniem. Czyli będę ślizgał lewą nogę, w tym samym momencie prawa ręka dojdzie do celu. Czyli mam ślizgnięcie, dostawienie nogi. Czyli to jest wariant taki, który mogę zrobić do tyłu. Kolejny wariant jest taki, że jak będę chciał iść szybciej i zadać kilka uderzeń prawym sierpowym, to jeżeli zrobiłem krok lewą nogą i idę teraz w lewo, dostawiłem sobie prawy, to zamiast odstawiać tą nogę i znowu robić krok i dostawiać prawą nogę z prawym sierpowym, mogę zrobić krok prawą i moment, kiedy będę cofał prawą rękę i wracał mechaniką do pozycji, będzie momentem, w którym dostawię od razu prawą nogę za siebie i w tym samym momencie już od razu wyląduję lewą i złapię kąt do uderzenia od razu na prawy sierpowy. Czyli zrobiłem uderzenie, wracam, jestem z powrotem w pozycji. Wracam, jestem w pozycji, mogę zrobić kolejne. I taka sama zasada jest, jak będę szedł, jak chcę iść w prawo. Czyli jeżeli zrobiłem uderzenie, zamiast odstawić i zrobić dopiero krok i wtedy mieć uderzenie kolejne, albo zrobić krok, krok, to będę w tym samym momencie, kiedy cofam, od razu schodził do pozycji w bok, żeby mieć następne uderzenie. Czyli w lewo mam, jak zrobiłem skręt, prawa, lewa od razu, strzał, prawa, lewa, strzał. Jak idę w prawo, prawy, moment jak cofam, od razu idę w bok, strzelam. Od razu idę w bok, strzelam. Od razu idę w bok, strzelam. Czyli do tyłu mam hop. Jeżeli chcę iść troszkę szybciej, w lewo, w prawo i tak samo do przodu. Czyli jeżeli do przodu teraz krok, na przykład dostawiłem prawy, zamiast wracać do pozycji, znowu robić krok, to w tym samym momencie jak wracam, od razu sobie strzelę lewą nogę, dostawię prawą. Więc to jest kolejny fajny wariant, w którym możesz sobie ćwiczyć, jeżeli chcesz zadać o wiele szybciej uderzenie prawym sierpowym i chcesz płynnie przejść krokami i znaleźć się w pozycji do następnego ruchu i zadać szybciej, dynamiczniej kilka uderzeń prawą ręką, w tym wypadku kilka razy uderzeń prawym sierpowym.